Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. W tym będziemy sobie składać tutaj, że tak powiem, dół silnika. Co nam będzie potrzebne? Albo od czego zaczniemy? O, tak powinienem powiedzieć. A zaczniemy od tego, że włożymy sobie tutaj najpierw łańcuszek rozrządu, a dopiero potem będzie szedł wał. Mam stary łańcuszek od niego, ale ze względu na to, że silnik ogólnie, dla tych, co śledzą mniej więcej kanał, ja kupiłem cały skuter prawie w częściach, trochę uszkodzony, trochę wszystko takie, wiecie, zdekompletowane, więc ja tutaj dużo części kupowałem nowych. I właśnie w tym przypadku też łańcuszek rozrządu leci nowy, rometowski, ale to tam myślę, że firma będzie mało ważna. Mam nadzieję, że ten rometowski w jakimś stopniu może będzie trochę lepszy, ale może. Oczywiście, jeżeli chcecie numer takiej części, proszę bardzo, w tą, czy tam w tą stronę, bo nie wiem, jak to tam jeszcze będzie wyświetlane. To macie rozrząd, czyli rozrząd będzie nóweczka. A, wał też będzie nóweczka. Choć wał myślę, że był w całkiem dobrym stanie. Mam łańcuszek rozrządu nowy. Wkładamy sobie go tutaj. I układamy w taki sposób, że jak wejdzie wał, to on tam nam ładnie też wejdzie. Wał mam też nowy, też rometowski. Tutaj macie jakiś tam, nie wiem, numer czy kod. No jak widać, o nowy, tu zabezpieczony. Dlatego też nie wymieniałem tutaj ani łożysk na wale, ani nic z wałem nie robiłem. Tak naprawdę dzisiaj pierwszy raz go wyciągam z foliówki, choć trochę on już u mnie jest, ale no nie miałem też wszystkich części, żeby to wszystko składać. No i tą zębateczkę mamy tutaj. Tak jak mówiłem, łożyska są tutaj nowe. Wszystko jest nowe. Więc po prostu wkładamy, tak żeby rozrząd nam tutaj wszedł. Zobaczymy, czy się uda bez grzania. Jakiś poproszek. Dobrze jeszcze. Jakiś poproszek był. O, wszedł. Bez problemu. Teraz trzeba zrobić tak, żeby tak doszedł, cały doszedł. O nie, źle wam pokazałem. Mogę go jeszcze raz wyciągnąć bodajże. Rozrząd idzie na tą zębatkę. Nie na tą, przepraszam. Tu.
Tutaj wał wcześniej był też oryginalny z tego silnika. Zaraz się wypowiem propos wału. Albo taką małą ciekawostkę powiem. O. Że ta korba tak ciężko chodzi. No, muszę ją rozbujać, widzę. Bo się zastała. Pójdzie olej, to się rozbuja. Ogarnąć ten rozrząd. Dobra. Siedzi, nic nie spada, więc jest ok. Kilka słów na temat wału. Stary wał miał przejechane 14 tysięcy z małym hakiem. Tam oczywiście na moim kanale możecie sobie odnaleźć film, ile na przykład przejechał. Chyba tam jest 14 tysięcy na głowicy, czy tam na tłoku i tam jest pokazane, co jak wygląda. O wale tam nic nie było. Powiem tylko taką małą ciekawostkę, że wał z tego silnika poszedł do jednego z tutaj z youtuberów, czyli poszedł na kanał Pro Garage Chińskie Motorki. Pozdrawiam kolegę po fachu. I on sobie tam robi jakieś testy z tym wałem. Możecie sobie tam wejść do niego na kanał. On tam mówi o tym wale i on tam chyba też wspomina, że ten wał nie był w takim złym stanie. Kontynuując. Odtłuszczamy sobie powierzchnię benzyną ekstrakcyjną. Ja to będę robił. Mam nadzieję, że to światło Wam tutaj będzie wystarczające. Dobra. I tak, tutaj i tutaj. Teraz ktoś powie, no i żeś już dotknął. No w zasadzie już dotknąłem. Będzie lepiej? Tutaj i tutaj idą nam tulejki ustalające silnika. Jedna. I tutaj druga. Teraz na to idzie uszczelka z tego kompletu, co Wam pokazywałem w poprzednim filmiku, na który oczywiście serdecznie zapraszam. Jak ktoś chce wiedzieć, jak złożyć przekładnię, to zapraszam do wcześniejszego filmu. Z kompletu, który Wam pokazywałem z Wilmata, zakładam tą oto uszczelkę. Chwilę zastanowienia. Gdzie leć?
Idzie w ten sposób. Tutaj. W ten sposób. Tutaj. Potem się dotnie. No tak. Tyk. To ja muszę obciąć. Obcinam tak na razie mniej więcej. Tutaj. Ola, mam nożyczki tępe jak cholerka. Tutaj. I wstępnie tu, żeby mi się nie zapierało. Na bok. I teraz dojdzie sobie. Odtłuszczam drugą część kartera. Dobra. Tulejki są. Zamykamy. Weszło bez problemu. Doszło, doszło. Doszło. Ok. Tam na razie nic nie ruszam. Pierwsze co, złapię sobie tą śrubkę. Tutaj w to miejsce idzie śrubeczka M6 o długości 45 mm to będzie, a ja mam niecałe 45. Ale wiecie, że jak będziecie kupować na przykład nowe, to to będzie 45 mm. Przykręcamy. A, to jest śruba 8, ok. Powinien powiedzieć śruba na klucz 8. O. Na razie sobie tylko przyłapę. Starczy. Na razie. Dlaczego mówię, że starczy? Bo zaraz będę tu jeszcze pozostałe śrubki przykręcał. One nie są od tego kartera, tylko od pompy oleju. Ale wszystkie potem sobie przykręcę na 10 Nm. Co chciałem teraz powiedzieć? Tutaj kładziemy sobie o-ringi gumowe, które macie też w tym komplecie. Jedna, druga. Tutaj idzie najmniejsza tulejka. Idzie pompa wody, która pasuje tylko w jedną stronę, ponieważ tutaj jest właśnie miejsce na tą tulejkę. Pompa też jest wyczyszczona.
I tutaj Wam też od razu powiem, jakie idą śruby. Idą dwie krótsze, jedna dłuższa. Ta dłuższa będzie szła od strony tulejki. <clears throat> Dłuższa ma 25 mm, niecałe. Idzie tutaj. Krótsze mają po prawie 20 mm. Oczywiście to są też M6. Przykręcamy. Dociągnę sobie najpierw to śrubokrętem. Tak w miarę równomiernie. O-ringi są nowe, więc wiecie, one trochę tam będą par. Dobra. Teraz mogę sobie wziąć klucz dynamometryczny ustawiony na, no ogólnie na 6. Tu najpierw sobie przykręcę na 6. 6 Nm. Jest 6. Jest 6. Ok. Ok. Klucz ustawiony teraz na 10 Nm. Słabo widać, bo tak lampka może. Dobra. Tutaj główna od kartera. Teraz pompa. Poszło. Poszło. I poszło. Następną rzeczą, jaką będzie, zakładamy sobie teraz zębatkę pompy, nakrętkę. Nakrętka taka troszeczkę jest pogryziona, bo tak jak powiedziałem, silnik był rozebrany, ta nakrętka też gdzieś leżała i ona jest wyczyszczona, tylko taka ma takie wżery. No ale nic jej nie będzie. Dokręcamy to też na 10 Nm. Tu mamy stary ślizg, który też wymieniłem. On jest już troszeczkę zjechany, jak widać. O, dobrze się światło świeci. On też będzie nowy. To co, włożymy sobie go tutaj. Nie go tam zmielę. I dokręcimy sobie 10 Nm.
Dobra, mamy to. Odtłuszczamy kolejną powierzchnię. Dobra. I tutaj oczywiście kolejne dwie tulejki. Jedna tu. O, nie chciała przez chwilę wejść. Uparta. I tutaj druga. O, siedzi druga. Teraz idzie uszczelka z kompletu. Będę to podkreślał, ponieważ ten komplet, tak jak mówię, jest dość duży. Nie musicie nic kupować dodatkowo, bo wszystko jest. Hops. Wy już wiecie, co odwaliłem, nie? Ja już niestety też. Pomyliłem się z uszczelkami.
No, God!
I jest wtopa. No to. No trudno, ale się nie martwię. Ponieważ kupiłem kilka takich kompletów. A po prostu będę musiał dokupić samą tą jedną uszczelkę. Ale pech. Dobra. Muszę to rozłożyć i wrócimy zaraz do tego etapu. Dobra, wróciłem do tego etapu, więc ogólnie na początku filmu muszę Wam powiedzieć, że zrobiłem tutaj błąd, żeby ktoś nie zrobił też tego błędu co ja. Jak widzicie, te uszczelki są bardzo podobne i można się pomylić, tak jak ja to właśnie zrobiłem w tym momencie. Przeciąłem tą uszczelkę, a nie dało mi do myślenia, widzicie? Zapomniałem o tym. Odciąłem, o. <laughs> Odciąłem ten element, który powinien iść tu, tak mniej więcej. Widzicie? Każdy może się pomylić. Dobra, ściągamy tą uszczelkę i tą uszczelkę założę z drugiego kompletu. To zakładam. Oj, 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 oj. Chociaż się coś działo. Dobra, śrubka. Dobra. Złożę to tutaj ponownie i spotkamy się do tego momentu, co zatrzymałem wcześniej. No jesteśmy tutaj, gdzie żeśmy polegli.
Mam już uszczeleczkę taką jak trzeba. Tu już wszystko też podokręcałem, tamtą śrubkę, tutaj zębatkę. Też jak się należy. Tam było odtłuszczone. Jeszcze raz. Cyk. I teraz odtłuszczam. A i teraz też będzie ważna kwestia. Odtłuszczam tamtą powierzchnię. Ok, odtłuszczone. A teraz tutaj idzie zimmering, który wyciągnąłem i musimy wsadzić nowy zimmering. Od tej strony do karteru idzie ten zimmering 16,4 na 35 wysokość. Wkładam go tu w karter. Zaraz go docisnę sobie troszeczkę kluczem jakimś, żebym był pewny, że on siedzi, bo teraz no nie jestem przekonany. O, zapobiegawczo docisnę go nasadką 22, bo idealnie pasuje. Mocno i już teraz widzę, że siedzi jak trzeba. No i co? Ponownie muszę to odtłuścić. Ok, wygląda to tak, że uszczelniacz złożony, nawilżony od środka, odtłuszczone na zewnątrz. I wkładamy. Tak dobrze mówię? Dobrze mówię. Dobrze mówisz. O! Doszło. Gitara, majonez. Teraz takie z ważnych rzeczy. Tutaj mamy dwie długości śrub. Mamy dłuższe i krótsze. Już Wam mówię, jak to jest. Te dłuższe mają, chyba, bo to są dziesiątki, mi się wydaje. To są setki, czyli 100 mm. I są takie 4 sztuki. I te 4 sztuki idą tak. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Krótsze do pozostałych dziurek. Te krótsze to są bodajże chyba 80. Nie, 85 milimetrów. Dobra. I one idą tu, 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 tu. I je dokręcamy też na 10 Nm. Oczywiście sobie zrobię to tak, że przykręcę sobie je wstępnie ręcznie, tak, w ten sposób.
I ostatnia. I jest. Bierzemy klucz pneumatyczny, ustawiamy go na 10 Nm i dokręcamy wszystkie na krzyż, a potem sprawdzamy po kolei każdą z osobna, żeby było gitara. Dobra, do tego celu używam sobie długiej ósemki i zaczynamy jazdę. Na razie tak po trochu. Wszystkie. Już teraz nie wiem, które podokręcałem, więc lecę dookoła. To już był, to już był, to już był. Tego jeszcze nie było. I dobra, zacznę sobie od tego. Strzelił. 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 Ok. I chyba ten już był. Ok. Tak naprawdę tu od tej strony mamy już wszystko złożone. Sprawdzę tylko ten rozrząd, czy mi się kręci jak trzeba. Jest ok. Ok. Tak naprawdę mógłbym jeszcze osadzić ten zimmering z drugiej strony i dół miałbym tak jakby skończony, jeżeli chodzi o zamykanie karterów. Ok, jesteśmy z drugiej strony przekładni. Będziemy wkładać sobie ten zimmering. Zimmering z tej strony jest o numerach 19, 8, 30 na 5. Smaruję sobie go lekko olejem. Trochę po zewnętrznej, trochę po wewnętrznej, żeby on mi ładnie siadł. Biorę sobie do tego celu stare łożysko, właśnie z tego, tutaj z tej przekładni 6004, żeby on mi ładnie tam doszedł. Ja go tu cyk i powinien sobie już elegancko Siedzieć. I tak właśnie. Jest, siedzi sobie na gładko. Powiem Wam taką ważną rzecz. Jeżeli na przykład się zaprzecie i będziecie chcieli to wepchnąć głębiej, to to wepchniecie, aż ten zimering Wam wleci tam dołem. Będziecie mieć problem. Bo będziecie musieli rozkładać silnik albo kombinować, jak to wyciągnąć do góry. No i druga sprawa, już będziecie mieć po zimeringu, bo na pewno go uszkodzicie. Dobra. Myślę, że zakończymy dzisiaj na tym etapie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Cię tutaj do odcinka ze składania przekładni i do odcinka z zakładania tulejek na silniku. Może też Ci się przyda. Także zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. Jak wleci nowy filmik, to już będziesz wiedział, co dalej będę robił. Także trzymaj się i do następnego.